Rodzic jest odpowiedzialny za budowanie relacji z dzieckiem od samego początku istnienia tego dziecka.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Anna Igielska i Marta Ruczyńska. Panie reprezentują Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pewnie panie spojrzą z przymrużeniem oka, ale rodzica jako takie najprostsze narzędzie profilaktyczne, no bo myślę sobie, że no właśnie ta podstawowa komórka społeczna, rodzina i rodzice, to mimo wszystko są osoby, z których dzieci no, czerpią ten pierwszy chyba w swoim i często najlepszy w życiu możliwy przykład. Zgodzicie się?
Zdecydowanie tak.
Jak najbardziej.
Zdrowa rodzina to tak naprawdę rodzina, która wyposaża w podstawowe umiejętności społeczne, wartości, ale też daje przykład do tego, jak to dziecko, czy też przyszły dorosły będzie żyło.
Jak w takim razie pielęgnować, a może w niektórych przypadkach budować te dobre relacje z małym czy nastoletnim dzieckiem? No czasy są jakie są i chyba mamy wszyscy świadomość tego, że część rodziców jakby obowiązki rodzicielskie przekazuje na tablet czy telefon z dostępem do sieci i myśli, że to załatwia temat. To chyba nie jest dobra droga.
Na pewno nie jest to dobra droga. Takim skutecznym działaniem jest budowanie takich kompetencji rodzicielskich, kształtowanie, wzmacnianie ich. Istnieją ku temu specjalne programy, które realizujemy, ale to nie musi być tylko taki sposób, tak? To warto po prostu, no nie wiem, jakoś zwiększać swoją wiedzę, reagować, budować silną relację, być zainteresowanym życiem dziecka, tak? Czyli właśnie ten tablet, telefon i takie trochę delegowanie do nieobecności dziecka, no na pewno temu nie służy. Tak więc no rodzic tutaj ma, myślę, że taką najsilniejszą rolę w takiej ochronie do odegrania jako taki profilaktyczne narzędzie, pan to nazwał. Może nie brzmi to dobrze w odniesieniu do ludzi, ale rzeczywiście rola rodziny jest chyba tutaj najbardziej istotna. Nie?
Pani Aniu, jak, nie chcę powiedzieć zmusić, ale przekonać z perspektywy znowu rodzica swoje dziecko, że to właśnie rodzic jest tym powiernikiem, do którego to dziecko może się w pierwszej kolejności zawsze udać.
Myślę, że będzie ciężko wytworzyć taki mechanizm ad hoc. Ten mechanizm się tworzy od momentu poczęcia dziecka do momentu, kiedy ono zaczyna rozumieć, patrzeć, rozmawiać z nami. Więc tak naprawdę rodzic jest odpowiedzialny za budowanie relacji z dzieckiem od samego początku istnienia tego dziecka. I w momencie, kiedy relacja rodzic-dziecko jest oparta na zaufaniu, szacunku, miłości, myślę, nie będzie problemu z tym, żeby dziecko powierzało swoje najskrytsze sekrety rodzicowi i potrafiło też z nim rozmawiać. Rodzic z kolei, mam takie przekonanie, powinien być otwarty tak naprawdę na potrzeby dziecka, na uczucia dziecka, na dziecko, powinien być ciekawy też swojego dziecka, ale też powinien mieć taką podstawową wiedzę na temat własnej postawy rodzicielskiej, czyli zastanowić się czasem nad tym, jakim jest rodzicem. Być może coś jest do poprawy, być może nie popełnia żadnych błędów, choć myślę, że takich rodziców nie ma. Każdy z nas popełnia błędy i też mamy do tego prawo. Myślę, że dzieciom wcale nie zależy na tym, żeby mieć idealnego rodzica, bo też trudno będzie sprostać takim wymaganiom. Natomiast otwarty, kochający, szanujący, stawiający granice rodzic może być takim po pierwsze wzorem do naśladowania, po drugie może być godny zaufania i to dziecko przyjdzie w sytuacji, kiedy będzie miało problem.
Pani Marto, gdybyśmy teraz trochę odwrócili perspektywę, czy może sposób patrzenia, co powinno rodzica czy opiekuna zaniepokoić w sytuacji, kiedy no dostrzeże, czy właśnie, czy jeszcze nie dostrzega, jakie objawy powinny tą, parę razy już to padło dzisiaj, ale umowną czerwoną lampkę w głowie rodzica zapalić?
Taką lampkę powinny zapalać wszelkie zmiany zachowania, tak? Czyli coś, co jest takim odstępstwem od normy. Jeżeli chodzi o substancje psychoaktywne, one działają w różny sposób i różne dają fizyczne objawy. Jeszcze zanim te objawy się pojawią, to dzieci oczywiście starają się i młodzież jakoś to ukryć, robić to tak, żeby ich nie było widać. Natomiast właśnie te momenty takiego ukrywania się, jakiegoś pojawiania się, nie wiem, tajemnic, czy właśnie rozmów prowadzonych gdzieś w ukryciu, tak? Czy no wszelkie zmiany mogą być takim sygnałem, że coś się dzieje nie tak. Niektóre te zmiany zachowania bywają rozwojowe, na przykład w okresie dojrzewania, ale no to też jest moment, żeby być może jeszcze bliżej być dziecka i zainteresować się jego sprawami i właśnie taką wzmożoną czujność wtedy mieć, żeby zapobiec poważniejszym problemom.
Pani Aniu, tak na koniec absolutnie zapytam jeszcze o szkołę, ale szkołę dla rodziców, bo to jest inicjatywa, którą Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie realizuje, o czym nie wszyscy prawdopodobnie nasi widzowie i słuchacze wiedzą. No i chyba zgodzimy się z takim stwierdzeniem, że rodzic, tak jak człowiek mówi się, uczy się jednak całe życie.
Zdecydowanie uczymy się całe życie. Rodzicielstwa tak naprawdę nikt nas nie uczy. Rodzicielstwa uczymy się w momencie, kiedy stajemy się rodzicami. Ważne jest, żebyśmy dali sobie też czas na to, żeby przyjrzeć się temu swojemu rodzicielstwu, żeby przyjrzeć się komunikacji własnej z dzieckiem, żeby przyjrzeć się temu, co my z dzieckiem lubimy robić, w jaki sposób też stawiamy granice, czy w ogóle mamy umiejętność stawiania granic, co jest dla nas ważne, więc tak naprawdę szkoła dla rodziców pozwala na przyjrzenie się takiemu naszemu działaniu dla dobra dziecka. Mamy jakiś plan, będąc rodzicami, czegoś oczekujemy od siebie, Coś chcemy dziecku ofiarować, ale też zastanówmy się, czy robimy to w prawidłowy sposób.
Drodzy Państwo, nasza audycja do obejrzenia na www.kopernik.tv, a zanim jeszcze się pożegnamy, to myślę, że warto zachęcić do odwiedzenia Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. Zachęcamy do oglądania nas w sieci. Państwa i moimi gośćmi były Anna Igielska i Marta Ruczyńska z Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. Piękne dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.